Cześć akwaryści, Mariusz Król, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale YouTube. Zachęcam jak zawsze do jego udostępniania, do tego, żebyście go lajkowali, bo to zawsze motywuje do komentowania i tak dalej. Za chwilę pokażę Wam, co w wodzie pływa, a w jakiej wodzie? A w Morzu Czerwonym. Zapraszam na film.
Na rafie koralowej w pewnych miejscach panuje ożywienie, w innych zamieszanie, a w jeszcze innych spokój. To wszystko zależy od sposobu zachowania danych zwierząt. Niektóre z nich swoim stylem bycia wyglądają na dość leniwe. Niewątpliwie zaliczyć do nich można rozdymkę Diodon hystrix, nazywaną czasami po polsku jeżówką, najeżką olbrzymią oraz diodonem jeżykiem. Angielska nazwa ryby to Spot Fin Porcupine Fish, co można przetłumaczyć jako jeżozwierz cętkowany. Ryby te należą do rodziny najeżkowatych Diodontidae. Rodzina ta, nazywana czasami również rybojeżowatą, obejmuje kilkanaście gatunków ryb z rzędu rozdymkokształtnych. Diodon hystrix nie należy do maluchów, gdyż dorosłe osobniki mogą osiągnąć nawet około 90 cm wielkości. Tak duże okazy są niestety dość rzadkie, a te najczęściej spotykane są w połowie mniejsze. Za wyjątkiem okresów godowych, jeżówki to typowi samotnicy. Jeśli chodzi o budowę ciała, to posiada duże, wyraźnie zaznaczone usta i wystające oczy, którymi nieustannie obserwuje otoczenie. Głowa jest kulista, a samo ciało, na którym znajdują się kolce, jest wydłużone. Jego kolorystyka to odcienie brudnej żółci, beżowego i szarego z wieloma małymi, czarnymi plamkami.
Ryby te potrafią całkowicie zmienić swoje ciało w momencie zagrożenia. Pompują one wtedy w siebie wodę przez jej połykanie, czego efektem jest zmiana kształtu. Można je wtedy porównać do piłki lub balonu. Dodatkowo, co bardzo ważne, posiadają one silną toksynę, a konkretniej tetrodotoksynę, która jest skumulowana w niektórych częściach ich ciała. Taka mieszanka to nie tylko skuteczna obrona, ale i odstraszenie potencjalnego wroga. Rozdymka ta odżywia się między innymi wszelkiego rodzaju skorupiakami, jak kraby czy krewetki, małżami, jeżowcami oraz mięczakami. Spotkamy ją głównie na głębokości od 5 do blisko 70 metrów. Inną, również posiadającą toksynę rybą, jest skrzydlica promieniopłetwa, nazywana ognicą promieniopłetwą Pterois radiata. Należy ona do rodziny skorpenowatych Scorpaenidae. Jej nazwa rodzajowa pochodzi od greckiego słowa pteron, które to oznacza skrzydło lub płetwę. Zwierzęta te dorastają do około 24 cm wielkości, choć na ogół nie przekraczają 20 cm. Ich ubarwienie to głównie miks kolorów białego, brązowego i czerwonego. Na ciele znajdują się ciemniejsze pasy oddzielone jasnymi, a na płetwach piękne promienie i kolce, które posiadają jad. Sposób poruszania się skrzydlicy śmiało można nazwać majestatycznym, zwłaszcza gdy rozpostrze swoje płetwy. Wygląda wtedy niczym ptak z pięknymi piórami. W menu tych skrzydlic figurują przede wszystkim skorupiaki, takie jak kraby i krewetki. Jednym z ich przysmaków są krewetki boksujące Stenopus hispidus. Spotkamy je na głębokości do 30 metrów, choć na ogół woli płytsze wody. Często można zaobserwować ten gatunek odpoczywający pod różnego rodzaju półkami skalnymi.
W Morzu Czerwonym żyje wiele gatunków z rzędu rozdymkokształtnych. Należy do nich także Canthigaster margaritata. Niewiele osób wie, ale przedstawiciele tego rzędu nie posiadają kości nosowych, ciemieniowych i okołooczodołowych. Na szczególną uwagę zasługuje sposób poruszania się ryby. Jej ogon pełni przede wszystkim funkcję steru, a przeźroczyste płetwy piersiowe pracują bardzo szybko. Gdy podpływa do wybranego obiektu, ma się czasami wrażenie, jakby po prostu się do niego przyciągała w szybkim tempie. Canthigaster margaritata może osiągać nawet ponad 30 cm wielkości, choć na ogół spotykane są osobniki nie przekraczające 15 cm. Spotkamy ją na głębokości do 30 metrów, ale bardzo często wybiera płytkie wody już od około 1 metra głębokości. Odżywia się przede wszystkim wszelkimi bezkręgowcami. Mówi się o niej Sharp-Nose Puffer i nazywa ostronosą rozdymką cętkowaną. Nazwa ta ma oczywiście związek z wyglądem ryby, bowiem jej pysk jest wydłużony z wyraźnie zaznaczonymi ustami. Ubarwienie ciała to głównie odcienie szarości, które przechodzą w jasny, wręcz biały kolor od grzbietu ku stronie brzusznej. Dodatkowo jest ono całe nakrapiane plamkami w kolorze zielono-niebieskim, które błyszcząc sprawiają, że rozdymka wygląda trochę jak choinka. Dodatkowo posiada błyszczące kreski naokoło oczu, co gdybyśmy zrobili obrys, przypominałoby kształtem słońce z dziecięcych rysunków.
No i to by było już na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym filmie. Pamiętajcie jak zawsze dać nam łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, komentarz i udostępnić film dalej. Ja tym samym dziękuję Wam już za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!